Przed kilkoma minutami zakończył się mecz Śląsk Wrocław Zawisza Bydgoszcz, a my w przerwie meczu zapytaliśmy kobiety na stadionie, jaką odczuwają atmosferę oraz to, który piłkarz jest najprzystojniejszy. Komu będziesz dzisiaj kibicować?
Oczywiście naszym Ślązakom, tak?
Znasz skład drużyny?
To najbardziej to chyba Paixão, nie wiem, jak to się mówi.
A który zawodnik jest najprzystojniejszy?
Oczywiście nasz bramkarz tam biega w żółtych, jasno-zielonych trampeczkach.
Rafał Gikiewicz.
Prawdopodobnie. Mówię, nie wiem, nie interesuję się. Właśnie idzie mój chłopak i on jest bardziej taki zorganizowany w tym temacie.
Myślę, że będzie dumny z ciebie, bo znasz chociaż jedno nazwisko piłkarza. Co cię sprowadza tutaj?
Studiuję tutaj od miesiąca.
Ale mówię na stadion.
Aha, interesuję się piłką nożną ogólnie, także jako że mieszkam już we Wrocławiu, to postanowiłam skorzystać z okazji.
Kto dzisiaj wygra?
Śląsk, wiadomo.
Kto jest twoim ulubionym piłkarzem?
Gikiewicz, Rafał.
Dlaczego?
Tak po prostu.
A kto jest najprzystojniejszym piłkarzem?
Też Gikiewicz.
Jakie jest pani zadanie tutaj?
Pilnowanie porządku, żeby było w miarę bezpiecznie, tak, żeby nikt się nie bił.
A kibicuje pani drużynie Śląska?
Oczywiście, że tak.
Kto jest pani ulubionym piłkarzem?
Ulubionego nie mam tutaj piłkarza.
To może inaczej zadam, kto jest najprzystojniejszym piłkarzem?
Wszyscy są przystojni.
Który to już raz?
Siódmy.
Co cię skłania, żeby tutaj przyjść?
Właśnie lubię drużynę WKS i mogę powiedzieć, że kocham.
Który piłkarz jest w takim razie najlepszy?
Paixão.
Dlaczego?
Uroda.
Czyli jest najprzystojniejszy. Strzeli dzisiaj gola?
Myślę, że tak.
Ile?
2, 3.
Który raz jesteś na stadionie?
Piąty, szósty, nie pamiętam.
Dlaczego tutaj przychodzisz?
Lubię oglądać piłkarzy i ich grę.
Kto jest najlepszym piłkarzem?
Plaku, Sabino Plaku.
Dlaczego?
Jego technika gry jest dla mnie najlepsza, jest najskuteczniejsza.
A w takim razie kto jest najprzystojniejszym piłkarzem?
Paixão.
Który to już raz?
Oj, nie wiem.
Co cię tutaj przyciąga?
Mecze ogólnie.
Jak ci się podoba stadion?
Podoba mi się. Jest po prostu inny niż wszystkie pozostałe.
Kto dzisiaj wygra mecz?
Śląsk.
Ile wygramy?
Trudno powiedzieć.
Kto jest najlepszym piłkarzem Śląska?
Mila.
Pierwszy raz pani jest na stadionie?
Nie, ja kibicuję już 3 lata. I na ten stadion przyjeżdżam, odkąd istnieje akurat.
Co pani się podoba w tym stadionie?
Mi wszystko, bo mi się w ogóle cały WKS podoba. Cała drużyna kibicuje tej drużynie i dlatego przyjeżdżam na mecze. Dodatkowo mój syn trenuje w tej drużynie, więc dlatego też
A
ta miłość do tego wszystkiego.
jaki dzisiaj będzie wynik?
No ja zawsze liczę na to, że wygramy, chociaż jedną bramką do przodu.
Kto jest najlepszym piłkarzem Śląska?
Jednak Mila.
A najprzystojniejszym piłkarzem Śląska?
A tutaj nie będę się nawet nad tym zastanawiała. Nieistotne.
Który to już raz?
O, już parę razy byłam.
Co panią tutaj przyciąga?
Przychodzę razem z mężem na mecz i podoba mi się i jak mogę, to przychodzę.
A jak pani się podoba stadion?
Stadion jest w porządku, bardzo ładny.
Była pani też na innych stadionach, żeby móc porównać?
Nie, niestety nie.
Czuje się pani tutaj bezpiecznie?
Raczej tak.
Proszę mi powiedzieć, który piłkarz jest w takim razie najprzystojniejszy?
O matko. Pajkrzao?
Lepiej oglądać w telewizji mecz, czy tutaj na żywo?
Na żywo na pewno jest fajniej.
Dlaczego?
No, atmosfera jest bardziej taka odczuwalna, nie? Niż w telewizji, jak się ogląda.
Ile dzisiaj wygramy?
Oj, ciężko powiedzieć, ale mam nadzieję, że wygramy. <laughs>
Jak pani się podoba?
Bardzo mi się podoba.
Co panią tutaj przyciągnęło?
Wycieczka do Wrocławia i przy okazji chcieliśmy też zobaczyć mecz, bo jesteśmy z Gdańska i dlatego, że po prostu lubimy się nawzajem i dlatego przyjechaliśmy tutaj.
Czy zna pani skład drużyny Śląska?
No nie bardzo, <laughs> muszę się przyznać.
Jaki dzisiaj będzie wynik?
To trudne pytanie jest dla mnie. No, w każdym razie jestem za Śląskiem.
Była pani kiedykolwiek na meczu w Gdańsku?
Tak.
Który stadion jest ładniejszy? Nasz wrocławski czy tam gdański u państwa?
<laughs> Nie no, jestem gdańszczanką, dlatego bardziej mi się nasz podoba.
A czy pani się czuje tutaj bezpiecznie?
Tak.
Lech jest najprzystojniejszy.
No, chyba Bieniuk.
Dziękuję bardzo. Który to już raz?
Nie pamiętam, nie policzyłam <laughs> dokładnie, ale ponad 10 na pewno.
Co panią tutaj przyciąga?
Przede wszystkim piłkarze.
Który piłkarz jest najlepszy?
Najlepszy? Boże, no najlepszy teraz, najlepszym napastnikiem jest Paixão, ale generalnie moim ulubieńcem jest Sebastian Mila.
A który piłkarz jest w takim razie najprzystojniejszy?
Najprzystojniejszy Kelemen.
Kelemen. Dobrze, a proszę mi powiedzieć, czy pani czuje się tutaj bezpiecznie?
Bardzo. Nigdy się nic złego nie stało, jeżeli chodzi o mnie, także myślę, że jest bezpiecznie na tym stadionie.
A która przyśpiewka śląska jest pani ulubioną?
Mistrzostwa Polski, nadszedł czas.
Hej Śląsk, hej Śląsk, hej Śląsk, hej Śląsk, hej Śląsk. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Który raz jesteś na Śląsku?
Pierwszy raz.
Co cię tutaj przyciągnęło?
Przyjechaliśmy właśnie w ramach tej akcji Piast w naszych sercach, nie, Śląsk w naszej krwi.
Znasz skład Śląska?
No nie za bardzo, nie cały.
A który piłkarz jest dla ciebie najprzystojniejszy?
Nie. Co? Nie.
Marko? Marko Pajszo, jaki będzie dzisiaj wynik?
2-0. Dla nas.
Jak ci się podoba stadion?
Ślicznie jest.
Dzień dobry, pierwszy raz na meczu?
Nie, trzeci.
Co cię tutaj przyciąga?
Nie wiem, jakoś <laughs> mecze.
Podoba ci się stadion?
Tak.
Który piłkarz ci się najbardziej podoba ze Śląska?
Wszyscy. <laughs> Nie mam ulubionego.
A który piłkarz jest najlepszym piłkarzem?
Trudno mi powiedzieć. <laughs> Nie no, nie wiem.
Jaki będzie dzisiaj wynik?
Jestem za WKS-em, więc myślę, że wygramy.
Ile wygramy?
No nie wiem, jak ostatnio byłam na meczu, to myślałam też, że wygramy, a było 1-0 dla... Ale myślę, że ten mecz, nie wiem, 1-0, 2-0, nie wiem.
Czujesz się tutaj bezpiecznie?
Tak.
Dzięki wielkie. Jak ci się tutaj podoba?
No bardzo mi się podoba, miła atmosfera ogólnie.
Jaki będzie dzisiaj wynik?
Mam nadzieję, że pozytywny dla WKS-u.
Znasz jakieś przyśpiewki Śląska?
Nie, jeszcze nie, ale mam nadzieję, że dzisiaj poznam.
Który piłkarz jest dla ciebie najprzystojniejszy?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałam do końca.
To w takim razie, który piłkarz jest najlepszy?
No chyba Mila.
Dlaczego?
Znaczy no najwięcej, najdłużej gra i chyba najwięcej umiejętności ma.
Czujesz się tutaj bezpiecznie?
Tak.
Jaki będzie dzisiaj wynik?
Sądzę, że może z 2-1, 2-0.